Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze Duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Eee, no U S A prawdopodobnie. No zdecydowanie U S A. Tylko gdzie? Może jakieś Missouri, Illinois. Często jakieś właśnie takie te przewody zwisające ze słupów mają taką żółtą obudówkę na dole. Taką osłonkę. Yy, I często też takie grzybki na górze słupów są. Okej, jestem bardzo blisko. Nie sądziłem, że to będzie aż tak dobry guess. Żółto na środku, Meksyk. To jakieś okrągłe bolardy o tam, co jest często właśnie w Meksyku. Słońce mamy trochę bardziej na południu niż na północy, więc yy, no Meksyk by pasował. Tu jakaś troszkę kolorowa blacha, bo te blachy w Meksyku to, to bardzo kolorowe niektóre. Mm, nie wiem. Też te znaczniki kilometrów, yy, no, na białym tle czarny napis, kilometr na górze i tutaj jakaś liczba. To łatwo też po tym Meksyk poznać i nie wiem co tu więcej. A, Baja California. To o tym nie pomyślałem, ale no. Mogłem w sumie, mogłem. U S A czy Kanada? Blachy nie widać. Bardziej chyba bym, bym tu był za U S A. To jest chyba... Nie, to jest trzecia generacja kamer, czy czwarta? Nie, czwarta chyba. Sam już nie wiem. Okej. Eee, Co znowu pewnie jakieś U S A. Dobra, dałbym może Virginia. Nie wiem, czy wyżej jest sens iść. W sensie bardziej na północ. Może i jest. No, Pensylwania, ale podobne guessy. Także nie tracę praktycznie nic na tym. Filipiny. Dam sobie Panaj, jak zazwyczaj daję. Potrójna linia na środku, żółte zewnętrzne, białe na środku, właśnie przerywane. A żółte, te żółte czy to nawet pomarańczowe ciągłe. Też betonowa droga, ruch prawostronny. Łatwo po tym wszystkim poznać Filipiny.
O kurde. O kurde. Eee... No wygląda to europejsko, nawet bardzo. Nie wiem, czy nawet nie... Nawet polsko. Widziałbym tu Polskę. Już może rozsądniejsze byłoby dać kliknięcie jakiś, nie wiem, Czech czy coś. Albo tak na granicy dam. No to była Polska. Trochę zadam, trzy dwieście, <laughs> ale ciekawy las był. Serio. Takiego trackera się nie spodziewałem. No mamy tą antenę z raz owiniętym kablem. Słońce mamy tak bardziej na południu. Z taką białą ziemią. Bardziej jakimś takim piaskiem to obstawiałbym jakieś kampesze, coś takiego. Mhm. Co się wydarzyło <laughs> w tej rundzie? Czemu on tu dał? To jest pytanie, na które nigdy nie poznam odpowiedzi. Ghana. Ten przód auta taki widoczny, kolorowy, no i wiadomo, są szyny. I na jednej z szyn po prawej stronie tej przedniej jest taśma czarna. Takie coś jest tylko w Ganie, chyba że mamy inne auto, takie bardziej, nie wiem, biało-czarne, ogólnie kształt jest zupełnie inny, wtedy to jest tutaj Reunion, ale to jest dużo rzadsze niż Ghana. Ciężko mi będzie opisać wygląd auta, nie pokazując go. No Rosja. Żółta na środku się trafiła. Anteny nie mamy. Koloru auta też nie widać. No, kierownica po lewej stronie, co by mi się zgadzało, bo jest chyba zachodni, chociaż nie wiem, czy to ten jest, chyba ten. Bo jest taki, co jest częściej na zachodzie, taki, czy co jest częściej na wschodzie. Więc na pewno zachód, bar, no tam zachodnia, nie wiem, połowa Rosji. A... Tylko co, czy dać tu może... Nie wiem, w miarę mi pasuje w sumie taki region, może bardziej nawet na zachód. No. Orenburg. Bangladesz. Oczywiście jest język i chyba... Bo są te takie dachy z takim trójkątem tu odsłoniętym. To jest najczęściej na północnym wschodzie i chyba gdzieś tu też. Ale nie... Jestem pewien, że tu, ale nie wiem gdzie jeszcze.
A. No to tam też. Widocznie. Australia? No, raczej nic innego. Słońce na północy, taka typowa droga, znaki po lewej stronie, bolardy tam z daleka widać australijskie. Taki jakiś suchy vibe. Okej, Queensland, to się nie spodziewałem. <clears throat> Ale podobnie myśleliśmy tutaj z przeciwnikiem. Rosja i to tym razem już taka ciekawsza. Na pewno bardziej północna. Zastanawiam mnie tylko, czy pójść bardziej tutaj może? Nie, no bardziej na wschód chyba nie ma sensu. Nie wiem, czy to nie będzie tam jak się na Murmańsk na przykład jedzie. Kurde, mogłem zostać, mogłem zostać. A to była ta droga? Azowski Road, tak zwana? E, no nie rozpoznałem zupełnie. Żółta linia tam chyba najczęściej jest na środku drogi. E, no. Czarna strzałka na białym tle. W Albanii chyba. Nie, nie wiem w sumie, gdzie takie coś było. Bardzo rzadko to widzę. No ale jest ten bollard z czarną czapą. Nie widzimy auta. No i ten bollard też jest cienki, więc podejrzewałbym tu może Serbię. Mówię, nie wiem jak z tym chevronem. Nie pamiętam go. Ale właśnie, czy dać, czy dać tu Serbię? Bo mi to nie do końca wygląda jak Serbia, tak jakoś dziwnie. Może bym dał tak bardziej południowo, bo... Nie, nie wiem, nie wiem. Okej, to była Serbia. Oman? Prawdopodobnie. No z tym pick-upem. A nie mamy kabla. To nie pamiętam, gdzie to było, ale jak są takie góry, to raczej północ Omanu. No i znowu bardzo podobne guessy. Więc praktycznie nic sobie nie zadajemy, a mnożnik tylko rośnie cały czas. Żółte, czy tam nawet pomarańczowe linie na środku, betonowa droga, e, ruch prawostronny, wiadomo, Filipiny. E, zaryzykował południe. Ja tam się nie, nie bawię w takie region guessy, jak nie mam żadnych gór ani niczego charakterystycznego. Zazwyczaj klikam pana i dość często to w sumie oddaję. E, słońce na południu. Tutaj drewniane słupy, bez pasków na dole. Wygląda mi to nawet bardzo jak Nevada.
Bo chyba najczęściej w Nevadzie jest tak, że jest taka sucha, płaska pustynia i otoczone ze wszystkich stron górami. No bo nie ma pasków z Kalifornii, tych żółtych. No, Nevada. Tylko akurat przy granicy z Kalifornią. No i zadałem mu tym razem już dużo. Hmm, z drugiej strony ten bollard... No zgaduję, że dwie śrubki tutaj są. A, no tutaj mam. Są dwie, więc Niemcy. Jakieś takie trochę górki, bardziej mi się wydaje, że zachodnie. No to były te zachodnie. G G. I mamy czarne auto, słońce na północy. To najczęściej, jeśli chodzi o Amerykę Południową, jest Peru, Argentyna i Urugwaj, gdzie to nie wygląda zupełnie jak Peru. Z tymi słupami będzie Argentyna. Nie wiem do końca, jak to wytłumaczyć, szczerze mówiąc. Nie dać, może dam niżej trochę. Kurde, nie wiem. Chodzi o kształt tego betonowego fragmentu tutaj wystającego do boku. Tutaj jest taki trochę grubszy, tutaj już trochę węższy. Czy tam tu wyższy, a tu trochę niższy. I takie coś to ma Argentyna głównie, no i też Peru, ale jak mówiłem, Peru nie wygląda tak. Nowa Zelandia? Mm. Nawet na północną... Chyba dam północną wyspę. Takie jakieś pagórki bez drzew żadnych. Najczęściej chyba to na północnej jest. No a czemu Nowa Zelandia? Często się zdarza, że jest żółta jakaś ciągła linia, biała, ta przerywana na środku drogi, biała zewnętrzna to praktycznie zawsze. Bollard tym takim czerwonym paskiem. Aha, no to fajnie północ, fajnie. Teraz trochę trudniej. Ale mamy te europejskie sosny. Dać tu jakieś Czechy i tak wszystko sobie Czechami mógłbym schedżować. Może trochę niżej, nawet jakąś Austrię. Bo nie wiem, to i Słowenia by mogło być na przykład. I nawet jakieś dziwne Niemcy. Dużo tu możliwości widzę. Więc Austria wydaje mi się spoko. Taką pośrednią opcją.
To nawet była Austria. I on też to wiedział. Albo tak na vibe to zrobił jak ja. Brazylia. Tak, są te, akurat tutaj są trzy sekcje takie większe, potem są kropki na górze. To jest Brazylia właśnie, taki portugalski słup, no bo wiadomo, no Portugalia ma bardzo podobne i akurat w Brazylii mówi się po portugalsku, więc można to sobie skojarzyć, że słupy i język ten sam. Mam tu kilka pomysłów, ale nie wiem, żaden z tych pomysłów nie jest jakiś super mocny tutaj. A, dam może Mato Grosso, bo nawet bym tu... Nie, może Akrę to nie, ale... Chociaż sam nie wiem. Na pewno nie kliknę Akrę, bo jak to nie będzie tam, to dostanę mocno. Dobra. Nie podoba mi się taka runda. Maranhão. Okej. Dobrze, że mnożnika nie było. Yy, tam jakieś słupki. To nic na... nie przeczytam niestety. To jest słup South Australii, mógłby być. No bo słońce oczywiście na północy. Ruch lewostronny, co widać po tym aucie. A to mogłaby być South Australia. To mogę tak dać. Mm, no dobra, on był bardzo blisko. Nie wiem skąd wiedział, że akurat tam. Może coś było napisane i nie widziałem. A może po prostu vibe. No tak patrząc po dachach i po no tak ogólnym vibe'ie, dałbym Hiszpanię tutaj. Coś innego. Nie no, chyba Hiszpanię. Może Portugalię. To dam jakoś tak. I zobaczymy. A to Włochy. No dobra. Może być i tak. Wyglądało mi bardziej jak Hiszpania. No ale cóż. No i co? To było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.